Ale chłopaku, zobaczysz, że bez Jankuka pójdzie nam jeszcze lepiej niż z Jankukiem.
Wysłałem pod.
Bo Jankuk to jedyne co robi, to się drze na cały głos i...
A później mówi to.
Wy nic nie robicie, wy nic nie robicie, no i jesteście debilami, ja tam nie pójdę, ja tam nie pójdę, ja go nie będę wołał.
No, a później będzie tak. A ja nie będę, ja tego nie zrobię, ja tego nie zrobię, ja nie tego zrobię. Nie wiem.
Dobra, panowie. Czemu my nie mamy w ogóle rzeczy znowu?
No bo bateryjkę jako je- jedyną zajebałaś. Chińczyczko. Kurwa z Japonii, ona skocz...
Ja chłopie, to jest moja latarenka.
Skoczne oczy masz i ręce skoczne, bo kradniesz.
A ty masz lepkie rączki. Dobra, biorę notes. A to co to jest? A takie coś. Jak to odłożyć?
Ja temperaturę ja będę z coli. Jestem z coli.
Temperatura jest pijana, no i...
Ratuję! Jest pijana i ja...
Lecimy, co?
No jebiemy! Ej, panowie, robimy melanż w tym domu, nagrywamy teledysk.
A, lecimy! Ej, zamknięte.
Ej, jak to ma klucz?
Nikt nie wziął.
Temperatura jest pijana i nie znam dalej tekstu.
Jest pijana, no i... A jak był ten... A... Nie, jak był ten... Mm, krótkofalówkę, jak się włączało?
Ej, włącz to światło.
Jest odpalone te.
Jak się krótkofalówkę włączało?
Nie wiem.
A...
B, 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 B. Ja mam pod B. Ustaw w ustawieniach.
A la la la. Dobra, no pod B. Dobra, kubolowe, kobieto.
Ja.
Ja jeba sisa.
Rób śniadanie.
Temperatura jest pijana, najebał się tu.
No, no i buja się po klubach.
Panowie, nic nie widzę, jestem chyba w mac.
Dobra, ja mam notes, panowie.
To czekaj, znajdźmy pokój, czy będzie jakiś może zimny.
Dobra, znajdźmy zimny pokój.
Będzie się działo.
Jo, ja tu... Ej, tu był odgłos, słyszeliście,
Się miał, będzie głośno.
O kurde.
słyszeliście, panowie, słyszeliście to?
Będzie radośnie. Tu przetańczymy.
Ej, Krezus, słyszałeś to?
Ej, chłopie, coś mnie przestraszyło już. No, słyszałem.
Tak... Kubolowe chyba nie słyszał, on jest autystyczny. Czemu wziąłeś swojego brata?
On jest akustyczny, zostaw go. To nie jego wina.
No, czy ty możesz nie wyłączyć światła?
Ej, czemu my przez Discorda gadamy w ogóle?
Nie gadam przez Discord, to wszystko przez G. Ja cię wyciszyłem na Discordzie.
A, dziękuję ci.
Mutuję cię.
To zgasi światło, ej, zgasił ktoś światło w tym salonie?
Nie.
Kubolowe?
Ej, no zabrali światło.
Kor... Nie można dużo światła odpalać, bo korki wypala.
Bez sensu.
Jakie wywala, co ty gadasz?
Słabe te korki.
No jesteśmy w Stanach Zjednoczonych, nie stać ich na prąd tutaj normalny.
Panowie, ja się pierdolę.
Zaatakował mnie! Zaatakował mnie!
To mnie zaatakował.
Pierdolę. Nie, te odgłosy to ci nie atakuje. Jakby atakował, to by
Chłopie!
On mi chce.
drzwi były zamknięte.
Obraz mi urywało!
Jak cię obraz rywało? Jesteś najebana znowu!
Normalnie mi tak falowało takie...
Najebana do pracy
Chodź do zeta.
Weź, bo mnie straszysz, debilu!
przychodzisz, no kur... Ja pierdolę. Nie to, że najebano, to jest małe cycki ma dupę.
Chłopie! Zostaw moje te, to nie moja wina, że się taka urodziłam.
Ja nie wiem, czemu cię zatrudniłem w naszej firmie.
A Kubolowe żyje? Kubolowe żyjesz?
Wyjeb... Wyjebane w niego. O chuj, ja cię zatrudniłem w tej firmie.
A my dalej nie wiemy, gdzie on w sumie straszy ten duch.
Duch, duch, duch!
Mi się wydaje, że ona w przedpokoju <laughs> siedzi, tak się da?
Mi się wydaje w salonie właśnie.
Daję jej...
No mnie kurde w tył zaatakowała. W garażu.
Notę zrzuciłem.
Gdzie, gdzie? W garażu?
To gdzie idziemy?
Do garażu.
Chodź ze mną.
Ej, kto ma ten notes? Postaw notes w garażu.
Ja mam.
Dawaj do garażu notes. Źle postawiasz. No jak zwykle. Nie nadaje się do tej roboty. Jeszcze drzwi mi zamyka.
No i co teraz? To jest ogólnie popierdzielone, chłopaku. Teraz ona atakuje cały czas, a jak wtedy graliśmy, to przez godzinę nic.
Och, senpai.
Wszystko przez ciebie, bo jest, nie lubi Japończyk, Azjatek.
Talk to me. Talk to me.
Yo, Krzychu. Siema, Colin Kr... Siema, witam. Kolik...
Oh, no, but
Panowie! Kto znalazł zjawiska yy, paranormalnych za pomocą czynnika R M F?
Co to jest, kurde, R M F F M?
talk to me, please.
Radio takie, a my gadałem o tym czynniku, co ma pięć poziomów.
Write. Write something in the chat.
To Kubolowe coś tam gada.
W chat on the chat. W on the chat.
Kowołowe, gdzie ty miałeś ten czytnik, ten pięć?
W on the chat. No, napiszesz coś? To masz ołówek.
Ej, mróz był.
Patrz.
Ale...
Rysujemy szlaczki, szlaczki rysujemy, patrz duchu.
Jak był mróz?
Teraz zrobię
Co? Poleciał ci dym, czy co?
Tutaj.
prawo i w lewo.
No dym.
Prawo i w lewo.
A to dym nie oznacza, że zimno teraz. Zmienili to. A można to przyjść z temperaturą.
No pisz tu.
Chłopie, to jakieś cienie latają.
Gdzie? Co? Gdzie ty jesteś?
Mógłbyś napisać coś, proszę, duchu?
Ale jak będziemy tutaj, to nie napiszę nic.
No to wypierdzielać, chłopie, na dwór.
Napiszę, napiszę.
Chodźcie.
To jest zimna temperatura.
Welcome. Welcome to the crack house.
Tu spada, tu spada.
Tempy. No i to jest... I co, masz coś tym ultrafioletem? Znalazłeś coś?
Tu cię dotykali, tu cię dotykali i tu cię dotykali.
Ciebie nikt nie dotykał bez śrudy.
To to jest Kali.
Co?
Temperatura jest pijana.
I co tam na tej temperaturze?
Skarpetek dostał skarpetkę!
Ej, Kubulowe, mam dla ciebie prezent.
Skarpetkę.
Na dworzu jest.
Wypieprzaj z Olą.
Co? Co ty powiedziałeś, Kubolowe?
Ej, no włączcie korki.
Mi tutaj temperatura strasznie wypada, spada. Idźcie tu po krezus. Krezus, idź po notes. I odpo o. Idź, weź notes, weź notes, weź notes.
No, ale ona nic nie napisała.
A właśnie, bo jej tam nie ma!
Gdzie mam iść?
To przedpokoju, to przy wejściu.
Przejebał. Oddawaj to.
Jak jest spadnie temperatura, to będzie mniej minusową prawdopodobnie.
No chłopie, ale tu normalnie widać ten dym.
Ale dym nie oznacza te zimne temperatury. Oni to zmienili. Ja tu czekam z temperaturą.
Kurde, szafa się sama otwiera.
A po co? Jeszcze nie ma ataku.
Gdzie mam położyć notes?
Tutaj, tam, tutaj na dół i wypierdalajcie, bo zwiększacie temperaturę.
I wypierdzielam. Dobra. Kupisz to Sea of Thieves? Bo nie wiem, czy instalować. Kupię, ale dzisiaj już nie dam rady. Bo zanim się zainstaluje, to chłopaku. Możesz instalować, ale dzisiaj nie zagramy raczej. Co tam, Rudzielcu? Wow, wow, wow. Alien pylysy, pylysy, alien pylysy. Buta ci tu zostawiłem, bo masz ujebane od gówna.
To nie są zimne temperatury, bo nie, przez, bo nie jest mniej niż zero.
No zajebiście, już trzeci raz to mówisz.
Kurwa, teraz mam pewność, Azjatku, jakby się nie najebała, to byś to zrozumiała.
To nie moja wina, że jestem skośna.
Tak przełóż.
Ka jak skaczesz w chuj tak skośnik, kto zajebał te buty?
Ej, mamy kamerę. Ja zajebałem buta. A co, chcesz drugiego?
No, mogę ciebie wziąć? W zestawie?
Nie.
No to wypierdalaj, stracisz tą robotę.
Dobra, panowie. Lecimy? Zobaczyć? Co tam w notesiku?
Hello Thomas, how are you today? Thomas, you like Azjatki in the class?
Ej, napisał coś.
Co? Co? Napisał! Ej, napisał!
Spierdzielamy. Dobra, teraz czekaj, jak to się natabia, jo? Było nie.
Nie, J i dowody.
Podspa... Dobra, dowody. Pismo ducha. Coś jeszcze mamy? Ultrafiolet coś było? Mroźne temperatury?
To kubolowe sprawdzą. Kubolowe były już te, były te.
Ja nic nie widziałem.
Nie ma dowodów U V.
A mroźne temperatury?
Znaczy ultrafiolet, ul... Nie było.
No to mamy trzy, cztery opcje. Musimy E M F użyć.
Ja jestem za Shade.
A mam jeszcze to zielone gówno. Co to jest? Ej, kurde, duch!
Kto ma kamerę? Postaw. Postaw kam, daj kamerę jeszcze tam postaw na tym, żeby było widać. Gdzie ty idziesz? To azjatkę jebaną.
Rudzielcu, postawisz kamerę?
Kurwa, panowie i panie, dziwko jebano. Trzeba kamerę postawić tam, gdzie jest to zielone.
No tak, ale nie ma statywu. Więc ktoś musi...
Nie jest potrzebny, nie jest statyw potrzebny.
No ale możemy wysłać Rudego, żeby trzymał i tam stał po prostu.
No, ale to nie jest rudy, on nie jest rudy.
On jest rudy. Kasztanowy. Kasztan. Weź tą szafę zamknij.
Gdzie, gdzie masz tą kamerę?
No, rudy ma.
Rudy!
R- Co?
Daj tą kamerę.
Ja nie mam kamery.
No to kto ma kurde kamerę?
Ty mówisz, że masz, Azjatko, już kradniesz z pracy.
Nie krzycz. Nie mam nic. Ja mam, tylko, ja mam tylko latarkę i pięści.
Dawaj, albo cię zwolnię, masz, pamiętaj, masz, pamiętaj, że masz dzieci na utrzymaniu.
Ja tam mam piłkę i króliczka. I wypierdzielać. No kto ma tą kamerę? Może w ciężarówce została.
Hello Thomas, how are you today? Do you like it?
Ja, tego na pewno tu nie ma.
No ale napisał.
Thomas. Thomas, how are you today? How are you? How are you? How are you? Thomas, say to me, please say.
Elderly Pack has left.
Powiedział.
On odesłał się, odesłał się, odesłał się.
Słyszałem.
To jest jakiś dzieciak, on gra w Fortnite.
No nie, to jest placuszek.
I to co to jest? Co się zaznacza?
<laughs> Dobre pytanie.
Tego nie przewidzieli.
Sp- Spirit box, spirit box.
No to Moroi. No jest!
Ale M M F poziomu piątego nie było.
To co, Mara?
Musimy znaleźć kamerę i się dowiedzieć właśnie.
Kurde, no kto zabrał tą kamerę pierdzieloną? Ej, bo nikt jej nie wziął, ona w ciężarówce dalej jest.
Dobra, słuchaj się, bo jestem szefem. Jestem szefem tej firmy, więc mnie też słuchać. Rudy, idziesz do garażu, szukasz kamery.
Ja mam kamerę, debilu.
Azjatko, idziesz do domu, szukasz kamery. Ty, no, bo mówiłem.
No nie, kurde, mówiłem, bo w ciężarówce była, rudzielcu zasrany.
Kurwa, zaraz, dobrze, że ty nie jesteś Rudą. Jeszcze tego by brakowało. Postaw tą ka- pod F.
No na chuj drzwi zamykacie, kurde mać. Siema, Kubuś.
Bo hunt jest, hunt jest. O kurna, mam czterdzieści pięć cztery.
No zajebista kamera, nic tu nie ma.
Ja...
O, jest. Gówno widać, ej. Tylko szafę. Rudzielec, idź popraw.
Rudzielec, napraw kamerę. Przydaj się po coś.
Ładnie stoi.
Napraw, żeby było widać całkowicie.
No nic nie widać, rudzielcu. Napraw to.
Popraw ten trzy, popraw te zielone i kamerę tak, żeby było ładnie widać wszystko. Albo nie dostaniesz wypłaty. Ja ze dwóch. Ja idę po... Już S M S rozłożony.
Kurde, w szafie siedzi. A nie. No i zajebiście tą kamerę ustawia. Fazmofobia widzę grana. Chłopie, nie ma Jankuka, więc my musimy pokazać, że my potrafimy odgadnąć ducha bez Jankuka. Bez trollowania. Ale i tak nam to ciężko idzie. Jezu, co ten Rudy robi? Rudy zginął. Rudy! O kurde, Rudy zginął.
Dobra.
Ej, bo Rudy zginął. <laughs> Ja iść po kamerę i zginął chyba. Bo latarka głupiała i drzwi się zamknęły same.
<laughs> Zginął. <laughs>
Gdzie on jest?
Zginął.
O, gdzie jest kamera?
Kurwa, odezwał się. O to ku... Kurwa, ledwo co przeżyłeś to!
Ja pierdolę.
Ledwo... Chodź tu do chodź do wana, chodź do wana.
Ale on jest agresywny.
Ej, ty to ledwo co przeżyłeś, kurwa.
No wiem, mnie już atak się włączył.
No ty przez drzwi przeżyłeś, Azjatka jebana, jak zwykle musi. Jak znajdzie dziurkę, żeby wyjść. Skoczne oczy i też samo skacze. Przez okno.
Dobra, Nikoś, co robimy?
Dobra. Musisz iść poprawić kamerę.
<laughs> Kurde, gdzie jest kamera?
Tam, przecież widzisz, masz tutaj. Tam jest w półce. Tutaj jest.
Kurde, ja nie wiem, co to jest.
No w przedpokoju idziesz, wchodzisz do domu po lewej.
Ja pierdzielę, dlaczego ja?
Bo ja, ja jestem właścicielem, ja znajdę pięćdziesiąt innych na waszym miejscu. No widzisz, idź tam.
Ty mi drzwi zamkniesz, debilu. Idź do ciężarówki.
Ale co, jak zamyksz, to otworzysz. Więc jak, jak chcesz zrobić, to mi pamiętaj, że musimy pokonać Jankuka. Pod F, pod F postaw. I weź na półce, tej półce po lewej postaw.
Dobrze?
Nie wiem, idę znowu na Z W.
Ja pierdzielę. Ale psycha siada, nie? No kurde, nie włączyła się. O, nie było. No i co teraz? No nie ma ducha. Jakie macie możliwości duszka? Mara albo Deogen. But się kurde sam rusza, nawiedza mnie już. I właśnie nie wiem, jakby był orb? Mi się wydaje, że to jest Deogen, bo orbów nie było nigdzie. Jak Mara, to zapalcie światła. Dobrze, że Kubuś z nami gra. Ej, ty! Debilu! Co ty w śmietniku grzebiesz, Menelu? Tylko ja nie wiem, gdzie jest spierdzielony włącznik, ja to już się...
Dobra, jestem, żyjesz?
Jo. Ale kurde, mi się przedmioty tu same ruszają, ja nie wiem, o co chodzi.
Azjatka, żyjesz?
Kurwa, straszysz mnie.
Odezwał się. A jak się odzywa Kubuś? Bo on coś regularnie pierdzieli do nas. Jak on się nazywa?
Już nie będzie. Tomas, chcesz z nim porozmawiać jeszcze?
Thomas, you are gay! Ogólnie Kubuś pisze tipy.
Ej, nawet się nie zdenerwował. Jo, zobacz, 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 nie zdenerwował się aż tak bardzo na gej. Chyba, albo nie zdenerwował się na gej. Oj, teraz widać lepiej.
Kurde, widzisz te obrazy? Fotki jakieś.
No. Kubolowe, przestań celować.
To, to nasz brat z zaświatów.
Czy nam przekaże, że jest kotem teraz?
Ej, bo Kubuś pisze tak. Deogen zwykle się nie odzywa.
Mam tego kota, łatwo z tobą!
<laughs> S, S, S.
Idź sobie po buta czy coś!
Złapał chłop kota. Ej, dobra. Nikoś, ja ci powiem tak.
No.
Ja bym w tego... Tą Marę strzelał.
Nie, wiesz co teraz będziemy robili? Wchodzimy w... Mamy tak, mamy Mara albo Deagon. Jakoś tak.
<laughs> Kogo?
D E O G N.
Ja bym walnął Marę, bo Kubuś pisze tak.
Deogen. Ale wiesz... No.
Że Deogen zwykle się nie odzywa i tylko tak syczy. On cały czas pierdzieli. Ten duch.
Ale wiesz co ja bym zrobił? Ja możemy wziąć pod J, duchy i sobie przeczytać właśnie to.
Hmm. Mara. No i chłopie, jest ciemno i ona jest agresywna w ciul ogólnie.
O, atakuje. A teraz słyszymy tak Deagon. Ale, ale dużo czytania.
Gdzie jest Deogen? O Jezu.
Na samym dole praktycznie dwudziesty trzeci.
Ale też jest taka mgła. No i Kubulowe też znalazł i wykończył go.
Ale prześladuje, czy on tak prześladowywał?
Hmm. Ja bym w tą Marę walnął.
Czekaj.
Tylko że kurde, bezpieczniki są w garażu, a zanim my do garażu dojdziemy, to już jesteśmy martwi, nie? Z tego kotka.
Czekaj, a... Nie, czekaj, nie, Mara, to jest Mara, bo nie przychodzi tutaj duch, nie lata jakiś tutaj duch.
To co w dowodach jeszcze zaznaczyć?
Kurwa, czajnik przyniósł teraz.
<gasps> To jest czajnik elektryczny.
Dobra, wezwij od...
Mara ma też abilitkę, że jak zapalisz światło, to może je instant zgasić oraz częściej wywalało korki żarówki. No to chłopie, to jest i...
No tak, wywalało. Dobra, to jest Mara.
A co zaznaczyłeś jeszcze w dowodach?
A to nieważne, mam tylko, że pismo ducha i spirit box.
Dobra, to jedziemy, nie?
Jak odgadniemy, jesteś lepszy od Jankuka!
S, S, S.
Tak, zdenerwowała się. Ej, zdenerwowała się, bo zauważyłem, że nie ma...
Dobra. Panie i panowie.
Tak jest!
Jak to?
Esa!
Trzy, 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 trzy.
Coco Chanel na dobry dzień!
Dobry dzień. O, o, o.
Biorę mi tobie, ty nie pozwól mi na sen!
O, lo, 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 lo. Pa, pa.
Ej, ja pierdolę, Azjatka lewituje, Azjatka lewituje.
Ja pierdzielę, panowie, jesteśmy zajebiści.